Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo, dzień dobry, dzień dobry. Witamy we wtorek. Właśnie się obudziłem, się zorientowałem, że jest wtorek. Ech, i tak już ten tydzień minął, nawet nie wiadomo kiedy. Aldonko, dzień dobry, Celina, dzień dobry, Walentyna, dzień dobry, Ewka również wita, cześć, Papatka P, cześć. Jeszcze raz to widzę, Aldonka się wbija, jest Celinka, dzień dobry, Danuta jest, dzień dobry, wpadajcie, wpadajcie. Grzesiu jest, cześć, cześć, cześć. Dobra, ja robię kartkę z kalendarza standardowo, a wy się tu ładnie, ładnie do nas dołączajcie. 114 dzień roku, 23 kwietnia, wtorek. Imieniny obchodzą Jerzy Wojciech
Dzisiaj Wojtka jest.
i Jerzego oraz Achilles, Adelbart, Egidia, Felix, Fortunat, Gabriela, Gerard, Gerarda, Helena, Idzi, Ilona, Maria, Marol, Wojciecha, Wojciech i Wojciecha i Nastazja.
No. Wojciech.
Nietypowych świąt jest dzisiaj dużo, bo jest Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich.
O. To takie też takie trochę święto mamy.
Jest Dzień Geografa,
No praw autorskich.
ale geografa teraz było. Międzynarodowy Dzień Świadomości FOP, to jest taka choroba, gdzie dodatkowe kości ludziom rosną, coś ciężkiego. Jest Dzień Języka Hiszpańskiego. Hola. I jest Dzień Języka Angielskiego.
No. Okej.
<laughs> Okej.
<laughs>
Przysłowie na dzisiaj: gdy na Wojciecha rano plucha, do połowy lata będzie ziemia sucha. Gdy na Wojciecha rano deszcz pada, do połowy lata suszę zapowiada.
Oj.
I gdy przed Wojciechem grzmi, długo jeszcze zima śni.
Oj, nic nie grzmiało, nic nie padało.
To też nie wiadomo, czy to dobrze, nie? No.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Dzień dobry. Wrzucę sobie okiem jeszcze tutaj, bo mogę kogoś przeoczyć. Dzień dobry. Nie widzę, pies próbuje na mnie wejść. Wow, wszedł. O Jezus, tak 40 kilo żywej wagi. No dobrze. Słońce w ogóle wstało o 5:18, gdybyście jeszcze wspali, wtedy do was informuję, a zajdzie o 19:49. Pani Małgosia Stolarska powiedziała, kiedy ranek daje szansę na to, przepraszam, każdy ranek daje szansę na to, by wieczorem móc powiedzieć, to był szczęśliwy dzień.
Tak.
Aha, no. I coś więcej niż tak, czy co? Mhm. Mhm. Tu masz taki urzędniczy dowcip. Poniedziałek w biurze. Kolega pyta koleżankę, Marta, która to godzina? 9:20. Boże, jak ten tydzień się wlecze.
<laughs> O Jezu, pozdrawiamy wszystkich urzędników.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dobrze, żeby wam mijało szybciej.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam uśmiechnięty, dzień dobry.
Żeby wam mijało szybciej. Nam by się przydało, nie? Żeby nam tak mijało jak urzędnikom trochę wolniej, nie?
Nie, nie.
No, dobra, słuchajcie, dzisiaj chciałam opowiedzieć o takiej, bardzo krótko, o takiej roślince, nie wiem jak to się do końca czyta.
<laughs>
Wilcacora, wilka kora, nie wiem dziewczyny, jak to się czyta.
Ale po łacinie dałem wam tutaj w opisie, także spokojnie.
Po łacinie się nazywa Uncaria tomentosa. Uncaria tomentosa, wilka kora. I jeszcze, no nie wiem, czy to dobrze mówię, potem jeszcze jest inna nazwa hiszpańska, una de gato.
Jak gdybyś Rzymianina spotkała, to on by się zdziwił.
O, una de gato. Potem jest jeszcze nazwa, słuchajcie, czepota puszysta. I jeszcze jedna jest nazwa koci pazur. I wszystko to jest jedno i to samo. Tak? Więc jak ktoś wam powie o wilczej korze, wilka kora, powie wam czepota puszysta albo koci pazur, to to wszystko jest jedno i to samo. Po prostu są różne, słuchajcie, są różne nazwy, tak? Marta mi mówi, że czas mija szybko, mój syn kończy dziś 27 lat. No to wszystkiego dobrego dla syna.
Kierwa.
No. Nie, nie będzie długo.
27 lat. Właśnie dzisiaj wspominaliśmy o naszej córeczce, która ma prawie 18, że mamusia mówiła, jak jej z tego różka nóżki wystawały, bo miała zawsze długie. Ojej. I tak opowiadała.
No.
No i ja miałem inne wspomnienie.
No. Słuchajcie, i teraz co to jest za roślina? Nie jest to polska roślina, jest to roślina, słuchajcie, która rośnie w lasach tropikalnych Amazonii, tak? Na wysokości 800 metrów nad poziomem morza.
Można ją spotkać w takich państwach jak Ekwador, Wenezuela, Kolumbia, słuchajcie, Gwatemala, Kostaryka, Panama. I można ją też w innych krajach spotkać, ale ta, która właśnie w tej Amazonii rośnie, w tych lasach amazońskich, ta ma właśnie te właściwości, tak, które tutaj chcemy, żeby miała. Jak się tam roślinę opisuje, jest to roślina bardzo wysoka, która oplata, słuchajcie, taką twardą łodygę, która oplata jej liście, ma kształt sercowaty, słuchajcie, lub jajowaty, a ich nasady wychodzą dwa lekko wyciągnięte kolce, tak? Jeszcze są te kolce na łodygach, które przypominają kocie pazury, dlatego też jest nazwa koci pazur, tak? To tak tyle z tej budowy, słuchajcie. To jest taka kora, bo tutaj mamy czepotę puszystą w postaci kory. To jest taka kora, taki kolor ma to pnącze. Słuchajcie, ono tak naprawdę zostało, ono już było stosowane od dawien dawna, słuchajcie, przez Inków, a wiemy, że ich kultura była bardzo tam, jak to powiedzieć, bardzo bogata, rozbudowana, bardzo cywilizacja Inków była bardzo wysoce rozwinięta, tak? I oni tej wilczej kory, słuchajcie, używali do leczenia po prostu, tak? Potem z tą wilczą korą zainteresował się tam pewien Hiszpan, potem był pewien Włoch i potem, słuchajcie, prekursorem w Polsce był ojciec Szeliga. Ojciec Szeliga nawet zdobył zaufanie plemion amazońskich, słuchajcie, i dzięki temu nauczył się praktycznego stosowania, słuchajcie, tego zioła. Także on tam też przebywał i on już, słuchajcie, i on zastosował w latach 60. W latach 60. Zaczął, słuchajcie, badania.
Mnie ciekawie, jak on to zaufanie zdobywał.
No, nie wiem, jak to zaufanie, tego już tam nie doczytałam. Potem, słuchajcie, tą wilczą korę wysłał na badania do Włoch i tam, słuchajcie, we Włoszech ona była badana, tak? W Limie na Wydziale Farmacji, słuchajcie, oraz na Uniwersytecie w Nepalu. I to był rok 1974.
O Jezus! Przepraszam.
O Matko Boska, już tacy starzy jesteśmy. <laughs> Mi się zawsze państwo gucwińscy...
Ci, co nie wiedzą, to nie jedna Karolina pisze, że ona nas uwielbia oglądać, ja jej przypominam, czy my jej przypominamy państwa Gucwińskich. Dla młodszej części publiczności przypominam, że to byli dwaj starsi państwo, od zawsze byli starsi.
A nie, oni byli, bo nam się wydawało, że oni byli starsi. Może Karolina jest też młodą osobą, no wiesz, no.
Od zawsze byli starsi i oni opowiadali o zwierzętach i o ich zwyczajach w zoo, bo to był dyrektor, jak się nie mylę, wrocławskiego bodajże zoo, ale mogę pomylić tylko i wyłącznie zoo, ale przemili państwo, ale takie staruszki dwa, zawsze, od zawsze.
<laughs> No nie byli staruszki, tylko nam się tak wydawało, że to byli staruszki, słuchajcie, no.
Ja sprawdzę.
Dobra, i teraz tak, jakie są właściwości? Co ta Dlaczego, słuchajcie, o tej Wilcacora tak coraz bardziej się mówi, coraz więcej gdzieś tam się pisze, coraz więcej się słucha, słuchajcie. Słuchajcie, głównie preparat ten jest bardzo dobry na odporność.
W Wrocławiu, dobrze.
A w katowickim zoo tutaj pani Basia pisze na TikToku.
To pisze we Wrocławiu, był dyrektorem.
A we Wrocławiu był dyrektorem.
No jeszcze tutaj.
I słuchajcie, co ta wilcza kora robi? Obecnie wyizolowano, słuchajcie, aż 4 alkaloidy, które zwiększają procesy wychwytywania, pochłaniania i trawienia szkodliwych drobnoustrojów oraz obcych cząsteczek przenikających do organizmu przez leukocyty. Dlatego tutaj właśnie się mówi, że jest to roślina, która bardzo fajnie, słuchajcie, hamuje, dzięki której wzrasta odporność, hamuje ona wzrost chłoniaków, komórek białaczkowych o podłożu wirusowym, tak?
Cześć. Wrocław.
Także tutaj ma bardzo fajne działanie. Co jeszcze? Uszczelnia ściany naczyń włosowatych, wpływa na poprawę funkcjonowania całego układu krwionośnego, hamuje również wytwarzanie wolnych rodników, zapobiega nowotworzeniu się, tak? Co jeszcze? Działa przeciwzapalnie, hipoglikemicznie, działa przeciwwirusowo. Roślina zawiera też substancje zapobiegające sklejaniu się płytek krwi, czego następstwem jest zakrzepica, a także obniża ciśnienie krwi, tak? Bardzo pomocna w bólach stawów, szczególnie jeżeli chodzi o leczenie stanów zapalnych kości i stawów, tak? Badania, słuchajcie, na próbie 45 pacjentów potwierdziły poprawę ogólnego samopoczucia po upływie już 1, 2 i 4 tygodni, tak? Pacjenci odczuwali mniejszy ból w stawach. A największe zainteresowanie tą wilczą korą, słuchajcie, tutaj wzbudza jej silne działanie immunostymulujące i antynowotworowe, tak jak Wam mówiłam. Wykazuje, że jest jedną z najsilniej immunomodelujących roślin na świecie. Tak jest, on jest uznawana za wartościowy lek o właściwościach cytostatycznych, przeciwwirusowych, przeciwobrzękowych, tak, regulujących też centralny układ nerwowy. Może mieć też zastosowanie, słuchajcie, przy trądziku. Nieraz tam piszecie, że macie taki trądzik, że już nie wiecie co, to też tutaj ta wilcza kora bardzo fajnie pomaga, szczególnie przy trądziku ropnym, przy alergii działa przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo, przeciwpasożytnicze.
Pasożytnicze. Wpływa też pozytywnie na stan naszych jelit, problemy trawienne, biegunkę, marskość wątroby, nadwrażliwość na choroby nerek, słuchajcie, osłabienia, zaburzenia miesiączkowania, choroby prostaty, zapalenia układu moczowego, choroby reumatyczne, nowotwory i tutaj szczególnie białaczka i chłoniaki. Także słuchajcie, tak to wygląda z tą roślinką. Tak jak Wam pokazywałam, wilczą korę mamy tutaj w korze, po prostu kora, którą wsypujecie sobie, czekajcie, ja tutaj czytałam, jedną łyżkę na pół litra wody. Można nawet dwie łyżki, litr wody, to pogotować chwilę, przecedzić do termosu i takie 4 filiżanki można dziennie, słuchajcie, wypijać tej czepoty puszystej. Albo, słuchajcie, jest wilcza kora z Jango w kapsułkach. Z Jango w kapsułkach kosztuje 52 zł, tu jest 90, słuchajcie, kapsułek. No i teraz tak, żeby jakieś tutaj skutki, żeby jakiś ten efekt terapeutyczny odczuć, no to to jest takie minimum, słuchajcie, 3 miesięcy, żeby stosować ją, czy to pijąc herbatkę, czy łykając kapsułki, tak? To jest takie minimum, słuchajcie, 3 miesiące. Ale naprawdę szczególnie na te stawy, na układ krwionośny, ma bardzo, bardzo fajne działanie, także żebyście wiedzieli, słuchajcie, że jest coś takiego jak koci pazur, czepota puszysta czy wilka kora.
Dobra, to ja się teraz odnoszę do tego, co tu czytam. Agnieszko, mamy coś dobrego i na nerwy, i na stres, ale pierwsze pytanie, czy na przykład byłaś kiedykolwiek na zajęciach z oddechu? Albo na jodze zwykłej takiej, bo ja bym zaczął od takich rzeczy, a my oczywiście możemy wspomóc, bo tych rzeczy, które są, działają na nerwy, jest naprawdę mnóstwo.
Na przykład olejek CBD, na przykład grzybki, soplówka.
Tak, ale stosowane jest dużo grzybów, ale tak czy siak twoje pytanie mi sugeruje, że to nie jest w tym momencie i to nie jest coś, co tam lekko narasta, tylko zakładam, że jest jakiś taki problem, który warto by było opanować również innymi metodami, nie tylko i wyłącznie ziołowymi czy farmakologicznymi. To jest raz. Dwa, odnośnie tych państwa Gucwińskich przecudownych, państwo Gucwińscy nie mieli tyle lat, jak zaczęli pracę w telewizji i wam udowodnię to, ponieważ obydwoje urodzili się w roku 1932. Ja ich mogłem zacząć oglądać świadomie najwcześniej w roku 80, a raczej w 80 którymś, czyli oni już byli starsi ode mnie w tym momencie, jak w ogóle żyli w ogóle w tym czasie w telewizji, pracowali, więc byli starsi, dużo starsi. Niestety obydwoje już nie żyją, bo widzę, że w 2021 pan Antoni 8 grudnia już odszedł, a 2 lata później niecałe pani Hania za nim, ale rzeczywiście przecudowną parę stosowali. Co dalej tu się jeszcze, tu wspólna pasja i tak dalej, szacunek, to myśmy są całkiem normalni, także tu się czasem też pokłócimy. Ja to niejednokrotnie mówiłem, nie ma ludzi idealnych, a to, że my prowadzimy to w taki sposób, a nie w inny, to proszę mi wierzyć, że czasami to komuś też przeszkadza, czym my się nie zamierzamy w ogóle przejmować i na YouTubie muszę czasem odpowiadać, że jak się nie podoba, to mamy 5000 innych kanałów, które mówią to w sposób nudny, aż się człowiekowi nie chce. Ale jak ktoś potrzebuje takiego spokojnego, zapraszamy do konkurencji, to żaden problem, żadna ujma. My to robimy w tym momencie takim samym, nie? Tony Halik z żoną, to jest super, ale to Tony Halik tutaj, gdzie Puszczykowo, czy gdzie oni tu skądś byli, nie? Od nas, no. Aha, tutaj jest. Koleżanka pyta koleżankę, widzę dowcip, bo Anka się obudziła.
O.
Jakie przyjemności sprawić swojemu facetowi? Czasem milczę. No, czasem milczę. No, to dobre, dobre. To może być urlop. No. Czekaj, bo miałem dobry dowcip, ale mi chyba uciekł. No.
No i teraz będzie przerwa, słuchajcie, w nadawaniu, ale to wam powiemy.
Ale już coraz częściej widać, że coś się chyba dzieje, bo my się pomylimy, tu czasem coś się dzieje. Ale będzie przerwa, bo o tej porze za tydzień to mam nadzieję siedzieć już w samochodzie, wyjeżdżając na wakacje. Ale moja żona nie chce wam powiedzieć. Gdzie? Czekaj, moment, moment, dajcie mi jeszcze chwileczkę.
Karolina popija błonnik witalny. Czy możliwe, że tam czuje piasek? Nie powinno być, Karolina, piasku.
No ale może czuć jakieś włókna.
No tam są takie malutkie drobinki, tam nie powinno być piasku. No ostatnio też widziałam, słuchajcie, <laughs> ludzie wariują, teraz też widziałam takie na, nie wiem, może też widzieliście gdzieś tam na TikToku, gdzieś taki filmik mi się rzucił w oczy, jak pan robił eksperyment ze solą kłodawską, tak, że tam na dnie zostaje piasek, no.
Szczerze powiedziawszy, co z tego?
I zrobił z tego taką tam aferę, że mężczyzno, pamiętaj, dopóki kobieta śpi, jesteś jeszcze niewinny. <laughs>
Coś w tym musi być. Za nic w świecie, słuchajcie, nie widzę.
No. A co ty teraz szukasz?
Był taki fajny dowcip, zapomniałem, kurde, gdzieś mi uciekł. A, dobra, trudno.
Aha, Marta też widziała to z tą solą, no. No kurczę, no sola jest wydobywana, no gdzie ta sól jest wydobywana, no.
Słuchajcie, solo. Poza tym magnesy przykładają do różnych rzeczy. Ach, tam nie chcę na to patrzeć, nawet bo nie ma sensu.
No słuchajcie, no, <laughs> no cóż wam powiedzieć, na każdym kroku, no.
Dobra, nie powiem wam, nie ma szans. Mhm. Nie, miałem fajny dowcip dla was, ale gdzieś mi uciekł, no trudno. Sól nie, dobra, wszystko, no ale skąd się sól bierze tak naprawdę? A najlepsza jest jaka? Nieoczyszczona. Nieoczyszczona musi zawierać troszeczkę, być może się mylę, ale jak dla mnie to nie jest żaden problem i spokojnie nie takie rzeczy wrzucamy sobie do ust albo dajemy przez skórę, nie takie, więc nie przejmujmy się kawałkiem piasku, soli.
To, co jest pięknie, ładnie wygląda i się świeci, to niekoniecznie musi być zdrowe dla naszego, no.
A ty zaraz o tych dziewczynach na dyskotece, no.
No. Nie takcik? Ty też różne rzeczy jesz, nie takcik?
Dobra.
<laughs>
Dobra, nie ma sensu dalej tego szukać. A no po prostu się uparłem, że wam zrobię. Dobra, słuchajcie. Aktor numer 3, którego często nie widać, zszedł ze mnie, więc mam trochę ten. Bardzo wielkie dzięki, że w ogóle z nami byliście i jesteście, bo to jest dla nas ważne. Za jakieś 16 minut odpala się telefon do Papatki. 61 komórkowy 3 1 01 68. Albo na stronie internetowej możecie robić zakupy, jak macie ochotę, albo tam też znaleźć nasz telefon. Pierwszy telefon, przeważnie telefon odbiera nasza Martynka. Ona mówi bardzo spokojnie, ma dużo nerwów, także co niektóre nerwowe panie nie wytrzymują i chciałyby z kimś innym, ale to się tak nie da, bo Martynka pięknie was obsłuży od A do Z, tylko trzeba wiedzieć, co się chce kupić, a Martynka 3 razy dopyta, czy dobrze usłyszała, ale potem nie ma reklamacji, bo wszystko się okazuje, że jest zapisane tak, jak należy. Także słuchajcie, piszcie do nas, piszcie, piszcie. I do zobaczenia. Aha, o 10 jest transmisja sprzedażowa.
No tak, no teraz są takie czasy, że ludzie się wszędzie afer doszukują, słuchajcie.
No.
No to są ciężkie czasy, słuchajcie, bo
Napiszcie cokolwiek, a ja zrobię z tego aferę, patrzcie.
to są ciężkie czasy, bo teraz słuchajcie, każdego wszędzie nagrywają, już człowiek nic nie może zrobić, nie może na kogoś spojrzeć, nie może, nie wiem, coś powiedzieć, nie może dotknąć, nie może ten, bo od razu może być afera, słuchajcie, tak?
Z wszystkiego da się.
Z wszystkiego zrobią aferę, z wszystkiego zrobią dramę, tak? Tutaj, no.
Znaczy, tak dla żartów już teraz, nie? Ale to na przykład pa, jak pa? Już powinno być do widzenia, albo do widzenia, jak pa? Pewnie się znają,
No, w języku polskim nie ma takiego słowa pa.
pewnie komitywa. To są ludzie, którzy ich tyle osób nie ogląda, ich po prostu jest 10 osób, które napędza, bo to są ich własne takie rzeczy.
No.
Tak, to jakieś truskaweczki, to są truskaweczki. Naprawdę, a jeszcze tutaj proszę bardzo, jeszcze Patryk pisze, kwestia montażu, afera gotowa.
No. No.
Takie czasy, nie będziemy się tym absolutnie przejmować.
No, coś tam za dużo, Patryk, pokażesz, nie?
No.
No i wiedzisz, no, albo za mało, albo mi głowę obetnie, że jestem bez włosów.
Albo za mało.
I też może być afera, nie? No.
Za starzy, za młodzi.
A mamy to.
No, za starzy, za młodzi, tam często dostaję, ty babcio już powinnaś być na emeryturze, a nie jeszcze swoją twarz pokazywać, tak.
No ale nikt ci nie napisał, że wygląda jak Gucwiński.
No, albo że tyle mam kremów, a mam zmarszczki, że mam bruzdy, no i co z tego, że mam?
Cyfrowa przyszłość jest taka, że jak będę chciał, to narzucę filtr i będę młodszy. Nie wiem, czy ładniejszy, ale młodszy, ale to nie o to chodzi.
No.
To jak ktoś chce. Ja przynajmniej jak mnie ktoś na ulicy spotka, to wie, że właśnie tak wyglądam, a nie inaczej. Dobra, bo się znowu rozgadaliśmy, a tak ładnie wyszło, że w 15 minut się zakończymy, a się nie udało. Jeszcze raz dzięki bardzo. Wpadajcie na stronę, wpadajcie o 10 na transmisję o 15. Przed 13 jest transmisja na szmatkach papatki z nowym tłem z tyłu, więc się nie wystraszyć. Jak będziecie wchodzić, no i co? I miłego dnia życzę.
No. Kiedyś co?
Kiedy mówię, że dajcie paragraf, a z tego. Dajcie człowieka, ja znajdę tam paragraf.
Tak.
No. Dobra, cześć i czołem, kluchy z rosołem. Żegnam was czule, hej.
Tak.